Witaj świecie, z tej strony Miry i jego ego i nawet jego klocki Lego. Gdyż dzisiaj będziemy przedstawiać, co tam nowego się wydarzyło w Kreciku i co nam przybyło do asortymentu. Będzie troszkę zestawów pirackich, będzie troszkę zestawów kastlowych oraz troszkę ciekawostek może na temat tych zestawów. Jeśli ktoś będzie zainteresowany jakimś fajnym prezentem na święta czy na Mikołajki jeszcze, no to jest dobra okazja, żeby zdobyć jeden z większych, mniejszych albo bardziej wymarzonych w dzieciństwie zestawów. Zatem przechodzimy od razu do konkretów i do pokazania tego, co mamy do pokazania. Zaczynamy z grubej rury i zaczynamy od piratów, zaczynamy od jednego z najbardziej ikonicznych zestawów pirackich. Dosyć dużego, jest to Wyspa Piracka Forbidden Island, rok osiemdziesiąty dziewiąty, czyli pierwszy rok istnienia piratów. Zestaw, który w zasadzie ma więcej ciekawych elementów niż realnie klocków Lego, to znaczy mówię tu o takich typowych klockach. Mamy ludziki, mamy flagę piracką, mamy palmę, mamy łódkę, mamy skrzynię z, ze skarbami, w tym przypadku z monetami, dużo broni, dużo flag, tutaj mamy armatę. No, naprawdę sporo się w tym, w tym zestawie dzieje, a tak naprawdę klocki mamy tylko gdzieś w tej konstrukcji. Tutaj jeszcze most wodzony, schodki prowadzące na most. No naprawdę tutaj jest bardzo dużo elementów takich wartościowych. Gdyby chcieć tak poskładać ten zestaw, to każdy element tam kilka, kilkadziesiąt złotych może, może kosztować. No pomijając oczywiście te standardowe klocki. No ale tak, mamy taki zestaw w naprawdę ładnym stanie, oczywiście sto procent kompletny jak to zwykle w Kreciku. Ale jeszcze do tego zestawu jest pewien bonus, pewien bardzo wartościowy bonus w postaci pudełeczka. Udało nam się dorwać ten zestaw w pudełku. W całkiem ładnym stanie, powiedziałbym, że aktualne zestawy dostępne w sklepie bywają nawet czasem w gorszym, jak przyjdą gdzieś tam w złej, w złej dostawie. Mamy takie pudełeczko, jeszcze tutaj jest folika, jest, jest szufladka, gdyż kiedyś tak to wyglądało, że były takie szufladki na klocki. Znaczy no teraz też się zdarzają wewnętrzne pudełka. Ale generalnie pudełko jest w naprawdę niezłym stanie, zachowuje kształt. Ma tutaj jakieś rogi, które delikatnie są gdzieś przytarte, ale pamiętajmy o tym, że to pudełko ma trzydzieści cztery lata, ono jest starsze ode mnie, więc no ma prawo troszeczkę gdzieś tam wyglądać. Dla zainteresowanych, no jeszcze tutaj gdzieś jakaś plamka się wydarzała na tym pudełku. Nie jest idealne, ale jest w bardzo dobrym stanie i podnosi wartość zestawu. Do zestawu jest też instrukcja, w ogóle spójrzcie, jakiej wielkości jest ta instrukcja. Ona ma dokładnie piętnaście, szesnaście stron, ponieważ kiedyś nie było tak, że jeden klocek to trzeba narysować jako trzy kroki w instrukcji. Nie, tylko z grubej rury lecimy.
Dawaj wszystko naraz. Tu jest, tu jest nawet ciekawostka, gdyż w tej instrukcji w oryginale zdarzył się błąd. Tutaj z jednym, z jednym klockiem jest tutaj mały płaski klocek zamiast małej, małej jedyneczki. No i do instrukcji jest taka dodatkowa kartka, która, która pokazuje, jak to powinno rzeczywiście wyglądać. Także nawet z taką ciekawostką udało nam się dorwać instrukcję. No i ten zestawik jest dostępny do sprzedaży. Poprzedni zleciał dosłownie w jedną noc podczas, podczas sprzedaży na Klockonie. No także tutaj jest okazja. No jest oczywiście odrobinkę droższy z uwagi na to pudełko, które jest no ciężkie do zdobycia, zwłaszcza w takim stanie. A skoro jesteśmy przy wyspach pirackich, to od razu możemy pokazać chyba największą wyspę typowo piracką. Tylko ją jest ciężko podnieść, więc muszę tu sobie bardzo uważać. Ponieważ jest to wyspa piracka dostępna na dwóch płytkach, w tym jednej podnoszonej płytce bazowej. No i jest to wyspa z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, Rock, Rock Island Refugee, coś takiego. No i ona ma tutaj połączoną też dodatkową płytkę bazową. Ja sobie to odłożę i będę pokazywał poszczególne elementy, bo będzie mi troszkę łatwiej. Mamy tratwę zbudowaną na tych takich okrągłych brązowych klockach, też z flagami, masztami, czy jakby to ktoś chciał nazywać. Mamy łódeczkę z żagielkiem, żagielek oryginalny, w całkiem przyzwoitym stanie, jak też na swój, na swój wiek. No i mamy tu jakieś dodatkowe elementy typu rekin. No i tak się prezentuje sama wyspa. Chciałem się pozbyć tych ruchomych tutaj elementów. Mamy most zwodzony, mamy jakieś maszty. No jest to po prostu troszkę jakby inna wersja tej wyspy, którą mieliśmy wcześniej, tylko zbudowana na skale. Mamy pirata, piratkę, tutaj jakiś taki wysięgnik na, na sznureczku, też jest skrzynia ze skarbami, dużo broni, armaty. No typowe elementy dla tych, dla tych, dla tych czasów. Jest też flaga piracka. Oczywiście stan dokładny, co tam jest, ewentualnie nie tak, chociaż tego co pamiętam, tutaj tylko ta flaga była tak delikatnie, delikatnie uszkodzona. No to wszystko w tym zestawie jest. I też jest w całkiem niezłym stanie. W ogóle wszystkie zestawy, które dzisiaj prezentujemy, no dorwaliśmy w stanie takim dość mocno zakurzonym, więc wszystkie były, wszystkie były myte, wszystkie były czyszczone, także tutaj no nie powinno być żadnych niemiłych niespodzianek. No i też do zestawu mamy, yy, mamy instrukcję w całkiem niezłym stanie. Tutaj poszarpany jest troszkę przód, ale poza tym w środku też jest ok. No i znowu do takiego ogromnego zestawu instrukcja ma całe dwadzieścia stron. Teraz to by była pewnie taka gruba, gruba książka, o ile w ogóle w jednej części. Co my tutaj mamy z malutkich zestawików? Polećmy sobie może chronologicznie, przynajmniej jeśli chodzi o piratów. <clears throat> W pierwszej wersji piratów z roku osiemdziesiątego dziewiątego no walczyli oni z żołnierzami niebieskimi.
z żołnierzami imperialnymi. No i to jest, słuchajcie, łódka do przewożenia armaty, znaczy nie przewożenia, przepłynięcia, przepływania armaty. W ogóle do przenoszenia armaty drogą wodną, co jest samo w sobie troszeczkę absurdem, żeby w takiej oto tratewce przewozić wielką, ciężką armatę. No fizycznie by się to chyba nie obroniło, no ale takie zestawy kiedyś też były. Ten zestaw dostępny z instrukcją. Proszę bardzo. I co my tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze rok osiemdziesiąty dziewiąty. Chyba tak. Wydaje mi się, że ten zestaw też, też żołnierzy imperialnych jest z tych czasów. No, taka, taka oto wieżyczka zbudowana na płycie wyspowej. Do tego mamy łódkę, do tego mamy dużą, dużą niebieską flagę w całkiem niezłym stanie. No i dość białe są te klocki, bo oczywiście białe klocki niestety żółkną, ale te udało się jakoś dorwać w całkiem, całkiem niezłej kondycji. Do tego zestawu też mamy taką mikrusieńką, malusieńką instrukcję. I nie przypominam sobie z którego roku, ale też wydaje mi się, że z początku piratów jest ten zestaw, czyli malutka wyspa rozbitków, w którym jeden pirat pływa w misce do prania brudów. Mamy też, mamy też tutaj armatę, zwierzątka, czyli, czyli małpkę, czyli papugę, palmę. No i też tutaj jest to zestaw, który zawiera stosunkowo dużo jakichś takich pozostałych elementów, a nie tylko, a nie tylko samych, samych, samych klocków. Akurat do tego zestawu nie ma instrukcji, ale pamiętajcie, że wszystkie instrukcje można znaleźć w sieci. W tym nawet na Kreciku udostępniliśmy taką prostą wyszukiwarkę, że wystarczy wpisać numer zestawu, no i wyszukuje w różnych miejscach i pokazuje linki do danych, do danych instrukcji. No i potem przenosimy się dalej w czasie. Wydaje mi się, że chronologicznie no to dalej będzie ten zestaw. Znowu taki, takie coś, takie więzienie w skali mikro żołnierzy imperialnych, no w którym powinien się znaleźć pirat, czyli, a, czyli mamy taką figurkę pirata, która docelowo powinna się znaleźć w tym oto więzieniu. No i w zasadzie tak wyglądało sporo, sporo konstrukcji, nie tylko pirackich, ale też zamkowych, że to sobie po prostu, to sobie po prostu było i stało. Zawierało kilka ludzików i kosztowało no, statystycznie mniejsze pieniądze niż, niż te wszystkie wielkie wyspy. Do zestawu też oczywiście, też oczywiście jest instrukcja. Czy z piratów mamy coś jeszcze? Oczywiście, że mamy coś jeszcze, gdyż potem w roku dziewięćdziesiątym drugim albo trzecim tych niebieskich żołnierzy imperialnych zastąpili czerwoni żołnierze imperialni, więc w zasadzie tutaj się różnił tylko kolorek, kolorek torsu, no i troszeczkę też kolorystyka tych, tych zestawów. Tutaj znowu mamy zestaw biało-żółty, więc no może z tą kolorystyką to mnie troszkę, troszkę poniosło akurat w tym przypadku. Ale mamy zestaw, w którym też jest coś chyba na wzór, na wzór więzienia. Tutaj to więzienie całe się mieści w tym dużym klocku skalnym, w tym lurpie. Także już troszkę inna specyfika, troszkę są większe te wszystkie, te wszystkie klocki.
No i do tego jest łódeczka na sznureczku, która może się przyczepić. Ten zestaw ma dość ciekawą płytę bazową, ponieważ to jest osiem na dwadzieścia dwa, a standardowa taka mała bazówka to była zwykle osiem na, na szesnaście. To jest taka przedłużana, bardziej typowa dla lat osiemdziesiątych, gdzie tam domki były na przykład na tym, a tutaj jest wykorzystana w piratach. No i od razu możemy przejść do płyt bazowych równie unikatowych i to jest zestaw z dziewięćdziesiątego piątego roku, który przedstawia znowu, no słuchajcie, wyspę piracką, w której mamy piratów na łódce i w której mamy taki dziwny mechanizm, który jest, który jest skrytką. Dlatego, że jeśli przesuniemy ten klocek i pokaże nam się skrzynia ze skarbami, no to tutaj widzimy, że też mamy w tym lurpie ukryty szkielet, który ma nas docelowo, docelowo przestraszyć. Także tutaj jest skrzynia, tutaj są, tutaj są też widoczne monety. A jeśli chodzi o unikalne płytki bazowe, no to to jest znowu rozmiar szesnaście na, na dwadzieścia cztery, też bardzo rzadko występująca w tym zestawieniu. W tym zestawie i bodajże w jednym, w jednym specjalnym wydanym tylko na rynek amerykański. A więc niełatwa do zdobycia i też wpływająca jakoś tam na cenę zestawu. Oczywiście do tych dwóch zestawów, które przed chwilą pokazałem, też posiadamy, też posiadamy papierowe instrukcje. Akurat tutaj nam się dość dobrze, dość dobrze trafiło. No i to tyle, jeśli chodzi o serię Piratów. Druga seria, którą troszeczkę uzupełniliśmy, to jest seria Castle. I ją będziemy jeszcze bardziej uzupełniać. Szykuje się jeden, jeden z zamków i kilka, kilka mniejszych konstrukcji. No ale to, od czego można by zacząć, to jest Magisto. Jest bardzo dobrze wspominany zestaw malutki z Magisto, który no jest dużo z większym sentymentem, będzie na pewno wspominany przez wszystkich niż to, co wydało Lego ostatnio z, tą, z tymi drukowanymi okiennicami i drukowaną, yy, znaczy nie, nie drukowaną właśnie, tylko naklejkowaną yy, tą, tym klockiem, który przedstawia jakąś tam jakiś zwój z magiczną, nie wiem czym, zaklęciem czy czymś takim. No i mamy Magisto z piękną różdżką świecącą w ciemności, która mniej więcej stanowi połowę wartości tego, tego zestawu. No i cały zestaw oczywiście sto procent kompletny, dostępny. Zestaw z roku dziewięćdziesiątego trzeciego, też dostępny z instrukcją. Mamy też malutki zestaw, który niedawno, niedawno nam zszedł, też rocznik dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty trzeci, a może dziewięćdziesiąty czwarty, w każdym razie seria Dragon Knightsów, czyli Rycerzy Smoka. No jeden z typowych dla tych czasów zamkowo, też potem ninjowych, czyli wózeczek. Czyli wózeczek, na którym się można jakieś bronie przewozić, tam były albo nawet piraci mieli swój wózeczek ze strzelbami. Tutaj jest akurat wózeczek z kuszami i tarczą. Taki malutki zestawik dla ludzi, którzy lubią uzupełniać kolekcję.
No i mocny unikat nam się trafi. Mocny unikat z lat chyba osiemdziesiątych. Jest to albo końcówka lat osiemdziesiątych, albo lata dziewięćdziesiąte. Jest to zestaw, który tak normalnie nie był dostępny w sprzedaży. To znaczy on był dostępny w takim zestawie trzy w jednym. Czyli był to ten zestaw, no i dwa jakieś tam powiedzmy mniej, mniej ciekawe, mniej wartościowe. Ten zestaw przedstawia Forestmanów, Robin Hoodów, jak to tam woli nazwać. Ten zestaw przedstawia Robin Hoodów, czyli zielonych, zielonych ludzików lasu, znaczy akurat tutaj w tym przypadku jednego, no plus jednego pana, pana wieśniaka, pana woźnicę, pana kogoś, kto, kto tutaj operuje tym, operuje tym koniem. Ten zestaw jest wartościowy z jednego szczególnego względu. Jest to takie oto, gdzie to pokazać? Jest to takie oto malutkie piórko. Takie oto malutkie piórko, które stanowi w tym momencie około połowę wartości tego zestawu, ponieważ ono kosztuje dwie stówy. Ono kosztuje dwie stówy, dlatego że było bardzo rzadkie i chyba w dwóch czy trzech zestawach tylko dostępne. A ten nasz zestaw zawiera wszystkie piórka, ponieważ wszystkie piórka kiedyś były umieszczone w takim kółeczku i też akurat nam się udało to kółeczko gdzieś, gdzieś odnaleźć i stwierdziliśmy, że dodamy je wszystkie tutaj. Także domyślnie ten ludzik nie ma tego piórka z trzema, nie wiem, trzema trójpiórka, tylko ma to małe piórko, natomiast żeby się wszystko udało zmieścić gdzieś tam w jednym miejscu, no to, to tutaj zrobiliśmy taką małą zamiankę, natomiast wszystkie piórka są dostępne w zestawie. Co przedstawia ten zestaw? To jest w ogóle wóz, który ukrywa skrzynię ze skarbami pod snopkami, chyba tak się to nazywa fachowo, siana. Więc tutaj te klocki przedstawiają jakieś siano i tutaj pod spodem jest skrzynia ze skarbami. Chodź to tu. Tak, no ze skarbami, czyli z dwoma malutkimi klocuszkami, groszkami, groszkami żółtymi. No i tak jak mówię, ten zestaw nie jest jakoś łatwo dostępny, nie mamy też do niego papierowej instrukcji, ale jest prosta do znalezienia w sieci. Malutki zestaw, ale bardzo, bardzo wartościowy, no ma jakąś tam swoją wartość kolekcjonerską. A propos wartości kolekcjonerskiej, to jeszcze jest jeden zestaw, który zdążył się sprzedać, zanim udało mi się nagrać ten filmik, ale może gdzieś tam kiedyś powróci. Zestaw, który z jakiegoś powodu sprzedaje się strasznie szybko. Już mam chyba drugą czy trzecią sytuację z rzędu, kiedy on mi schodzi dzień po, dzień po wystawieniu. Zestaw Wolfpacków, no mam, mam tylko instrukcję, więc tylko tyle mogę pokazać. Zestaw Wolfpacków z dwoma, z dwoma wilkami, z dwoma tymi brązowymi ludzikami. Nie wiem, to chyba coś złoczyńco, rabusio, post Robin Hoody były w serii Lego i ta seria w ogóle zawierała tylko dwa normalne zestawy dostępne w sprzedaży, czyli ten zestaw i taką wieżę straszącą duchami na wodzie, którą też mamy w sklepie. Oraz jeden zestaw wydany też w jakimś tam trójpaku, na, chyba tylko na rynek amerykański. Oraz gościnnie te postacie wystąpiły jeszcze w dwóch zestawach i to było tyle. Także to była strasznie krótka seria, krótka seria Lego. Rok, przełom dziewięćdziesiątego drugiego, dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Oni tam się ziomkowali z tymi, z tymi ludźmi z Dragon Knightsów. Znaczy no ziomkowali, czyli tam mieli jakieś e, niesnaski pomiędzy sobą i na przykład jeden z nich był tam gdzieś umieszczany czasami w jakiejś pieczarze smoka albo też w jakimś więzieniu. Oto w trzech zestawach one były gościnnie, ponieważ jeszcze się pojawił Wolfpack w zamku Czarnego, w zamku Czarnego Rycerza. On tam też pełnił jakąś swoją rolę i właśnie tam był umieszczony w jakiejś pieczarze na samym, na samym dole. No także seria, która była troszkę potraktowana po macoszemu, a jakoś tak bardzo dobrze wspominana, przez co no te zestawy się stosunkowo szybko sprzedają i są też troszkę wartościowe. No ten zestaw jest też wartościowy ze względu na wszystkie bronie, które tu wystąpiły. Tu mamy jakieś łuki, miecze, tarcze, mamy też flagę. Tutaj no dość, dość się mocno sumują elementy tego, tego zestawu w jego wartościowości. I co my tu mamy jeszcze? Omówiliśmy sobie serię Castle, którą posiadaliśmy, więc jeszcze jeden taki zestawik z serii Western. Tutaj domyślnie bez tej, bez tej płytki, to jest sam zestaw ludzików. Kawalerzystów, żołnierzy kawalerii, w każdym razie tych ludzików, którzy się chyba nie do końca, nie do końca lubili z bandytami z westernów. Także taki zestaw dosłownie elementów ludzików, jakiejś broni. Mamy też unikatową trąbkę, z której zawsze schodził, schodził chrom i no i tej w zasadzie też to nie ominęło. Także jeśli ktoś chce sobie uzupełnić zestaw ludzików, no to jest to, jest to dobra opcja. Jest to też zestaw, który dość fajnie nam, dość fajnie nam zawsze schodzi. No i to tyle, jeśli chodzi o prezentację zestawów, które u nas są aktualnie dostępne w sklepie. Znaczy no w sklepie jest bardzo dużo zestawów dostępnych, ale to są tylko zestawy, które ostatnio, ostatnio przybyły. Będzie więcej, w najbliższym czasie dorzucimy jeszcze to tak z pięć sześć zestawów pirackich, też takich dość dobrze kojarzonych. Z większych zestawów jest to na pewno ten port na dwóch płytach, natomiast już możemy zapowiedzieć, że troszeczkę, no troszeczkę nas sprzedawca wprowadził w błąd i okazało się, że wszystkie żagle, które są w tym zestawie, niestety są pirackie, a więc nieoryginalne. A że te, a że te żagle są bardzo drogie, to po prostu zdecydowaliśmy, że najsensowniej będzie zamiast je uzupełniać na legowe, to po prostu wystawić ten zestaw prawdopodobnie w jakiejś niższej cenie. Zestaw jest warty koło dwóch tysięcy, więc no za kilka pewnie stówek mniej po prostu będzie to zestaw ten sam, tak samo ładnie wyglądający, z tą samą funkcjonalnością, tylko niestety no nie z żaglami legowymi, tylko bardzo zbliżonymi, ale jednak z innego materiału, z innego rodzaju. No także po prostu e, tak zdecydowaliśmy się go sprzedawać. Mamy też tawernę piracką, mamy jakieś zestawy, którym brakuje dosłownie dwóch, trzech klocków z Islandersów, także też je uzupełniamy.
No i po prostu chcemy mocno uzupełnić serię piratów, która nam po prostu, po prostu w ostatnim czasie zeszła. Także przed świętami na pewno będą spore uzupełnienia, wszystko czeka na złożenie, na zrobienie zdjęć. Sukcesywnie dokładamy kolejnych zestawów. Jeśli jesteś zainteresowany kupieniem czegoś z naszego sklepu, zapraszamy do krecik sklep kropka p l po dużą ilość takich, takich zestawów ze starych czasów, z lat dziewięćdziesiątych, z lat osiemdziesiątych, czasami z wczesnych dwutysięcznych. W każdym razie zestawów, które od dawna nie są dostępne w sprzedaży i pewnie bardziej by interesowały w tym momencie rodziców niż dzieciaków ze względu na swoją specyfikę i, no i pewien sentyment do tych zestawów. Także do zobaczenia i zapraszamy na kolejne filmy. Zasubskrybuj kanał.